Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Nie kurwa ja. Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii świętego Mateusza. Jak nazywają się kluski w kształcie rombu?
Kopytka.
Dobrze, wykazał się pan znajomością kuchni.
Kopytka.
Jakie pokrewieństwo łączy kaczora Donalda i myszkę Miki?
To jest ojciec i córka.
Z którego surowca mineralnego jest produkowana Coca-Cola?
Z ropy naftowej.
A poza tym cynk oraz ołów. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Kto jest założycielem Zamościa?
Ja.
Raczej nie.
Ja.
Nie.
Jan Zamoyski.
Kto uwolnił Prometeusza? Jak w celtyckiej legendzie miała na imię ukochana Tristana?
Maciej.
Historia. Na jakie dwa odłamy podzielili się Goci? Kto uwolnił Prometeusza przykutego do skały na Kaukazie?
O Jezu.
Dobrze. Prometeusza uwolnił Jezus, masło, jajka, pietruszka. Kur. Proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
1500 500 mil.
mil. Dobrze. Albo nie. Pytanie będzie muzyczne. Czy panowie byli spokrewnieni?
Na, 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 p, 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 na, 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 p, p, p.
Raczej nie. W którym wieku została założona Canberra?
Kopytka. Kopytka.
Masz wpierdol. Który utwór Adama Mickiewicza rozpoczyna się tymi słowami?
Powrót taty.
Tortilla to cienki naleśnik czy włoskie pierożki?
Nie wiem.
Do czego służy Tomasz Karolak?
Do przechowywania chleba?
Otóż nie. Karolak służy do grania w filmie. To będzie pytanie muzyczne.
Nic tak nie boli jak zdrada. No chyba, że z cyganką.
Jak nazywa się utwór? Dobrze. Jak nazywa się dziurka, w którą wkłada się kwiat?
Jak nazywa się odejście od tematu?
Dygresję.
Nie. Po polsku to pierdolenie. O Chopinie. Kogo Fidel Castro wyznaczył na swojego następcę?
Strona numer 2.
Nie.
Ja?
Nie kurwa. Kaczora Donalda. Czy pan Mirosław jest członkiem NATO?
Nie.
Jest. Od 2009 roku jest członkiem. Komu przypisuje się słowa więcej światła wypowiedziane na łożu?
Kopytka.
Jak nazywał się brat Jezusa?
Maciej.
Kto dowodził armią Gotów w 410 roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Nie. Nie.
Dobrze. Kur...